Niedziela wieczór i humor dobry. Po przerwie wracam do Was z kolejnymi newsami. Zapraszam do oglądania i komentowania.
5,
Powrót Obliviona, magia wspomnień i cienie przeszłości. Remaster The Elder Scrolls 4 Oblivion znacząco odświeża oprawę graficzną dzięki Unreal Engine 5 i wprowadza poprawki w systemie walki, levelowaniu oraz interfejsie, starając się zachować ducha oryginału. Mimo usprawnień wciąż wyczuwalne są ślady przestarzałych mechanik, błędów i sztywnych animacji. Produkcja budzi silne uczucie nostalgii, choć jej jakość sugeruje, że lepiej sięgnąć po nią w ramach abonamentu niż kupować za pełną cenę.
4,
La Quimera. Niedokończona gra od twórców Metro z odwołaną premierą po fatalnych recenzjach. La Quimera, debiutancki projekt studia Reborn, założonego przez byłych deweloperów 4A Games Ukraine, miał zadebiutować 25 kwietnia 2025 roku. Jednak tuż przed planowaną premierą została ona niespodziewanie odwołana, a nowy termin nie został podany. Decyzja ta zapadła mimo wcześniejszego udostępnienia gry recenzentom, którzy ocenili ją bardzo krytycznie. Tytuł otrzymał notę 4 na 10. Recenzenci chwalili mechanikę strzelania, lecz wskazywali na poważne problemy, takie jak krótki czas rozgrywki, około 2 godzin, słaby scenariusz, liczne błędy oraz kiepską jakość dubbingu. Twórcy w oświadczeniu przeprosili za opóźnienie, tłumacząc je nieprzewidzianymi wyzwaniami związanymi z debiutem jako niezależne studio oraz trudną sytuacją w Ukrainie. Sytuacja jest nietypowa, gdyż rzadko zdarza się, by gra została wycofana tuż przed premierą, zwłaszcza po opublikowaniu recenzji.
3,
Brushes with Death, pierwszy dodatek do Kingdom Come Deliverance 2 już w maju. Studio Warhorse zapowiedziało pierwszy dodatek fabularny do Kingdom Come Deliverance 2, zatytułowany Brushes with Death. W rozszerzeniu gracze pomogą tajemniczemu malarzowi Wojtowi w stworzeniu nowego dzieła, co wprowadzi nowe mechaniki, takie jak personalizacja tarcz poprzez malowanie wzorów i symboli. Premiera dodatku planowana jest na maj 2025 roku, a będzie on dostępny zarówno w ramach przepustki sezonowej, jak i do osobnego zakupu. Wraz z premierą DLC pojawi się darmowa aktualizacja dla wszystkich graczy, wprowadzająca nowe funkcje, takie jak wyścigi konne i łucznictwo z konia. Aktualizacja ta ma na celu wzbogacenie rozgrywki i zapewnienie dodatkowej zawartości dla społeczności graczy.
2,
Ubisoft wprowadza tryb offline do The Crew 2. Odpowiedź na krytykę po wyłączeniu pierwszej części. Ubisoft ogłosił, że 30 kwietnia 2025 roku rozpoczną się testy hybrydowego trybu offline w grze The Crew 2. Decyzja ta jest odpowiedzią na kontrowersje związane z wyłączeniem serwerów pierwszej odsłony serii, co uniemożliwiło dalszą grę jej posiadaczom. Producent serii Gregory Corgi Wyjaśnię różnicę między uśmierceniem gry a przejściem w tryb offline. Wycofanie gry oznacza całkowite wyłączenie wszystkich funkcji online i infrastruktury, natomiast tryb offline pozwala na dalszą grę bez aktywnych serwerów. Nowy tryb The Crew 2 umożliwi przełączanie się między rozgrywką online a offline, choć niektóre funkcje mogą być ograniczone lub wymagać dostosowania. Ubisoft planuje oficjalne udostępnienie tej funkcji jeszcze w 2025 roku. W przypadku The Crew Motorfest prace nad trybem offline są na wcześniejszym etapie, a więcej informacji zostanie podanych w przyszłości. Wprowadzenie trybu offline ma na celu zapewnienie długoterminowego dostępu do gry, nawet po zakończeniu wsparcia serwerowego, co jest odpowiedzią na wcześniejsze zarzuty dotyczące wycofywania gier z dystrybucji i ograniczenia dostępu dla graczy.
1.
GTA 6 z rewolucyjnym systemem animacji. Realizm ruchu na nowym poziomie. Najnowszy patent firmy Take-Two sugeruje, że Grand Theft Auto 6 wprowadzi przełomowy system animacji postaci. Nowa technologia ma uwzględniać takie czynniki jak waga, wzrost, zmęczenie postaci oraz warunki pogodowe, co pozwoli na bardziej realistyczne i zróżnicowane ruchy. System ten ma również zredukować zależność od tradycyjnego motion capture, co może przyczynić się do oszczędności czasu i kosztów produkcji. Dodatkowo ulepszenia te mają wpłynąć na większe możliwości personalizacji postaci w trybie GTA Online. I to wszystko na dzisiaj. Zestawienie newsów tworzę głównie, żeby być ciągle w biegu wydarzeń w branży gier wideo i dla rozwoju samodyscypliny. Dziękuję, że towarzyszycie mi przy tej podróży. Zapraszam na pozostałe social media, w szczególności na TikToka, gdzie co jakiś czas prowadzę transmisję na żywo. Do zobaczenia.